Czy jestem dupkiem za powiedzenie tacie, że nie będzie możliwości nadrobienia nieobecności na zakończeniu liceum? Pod koniec tego miesiąca kończę szkołę średnią, 18 lat. 2 dni temu mój tata podrzucił mi bombę, że jego pasierbica, 14 lat, ma tego samego dnia ceremonię wręczenia nagród w konkursie, do którego przystąpiła i który wygrała w innym stanie, i że bardzo chce, żeby tam był. Powiedział mi, że nie da rady być na obu uroczystościach, a ponieważ jego żona i ich wspólne dzieci będą tam razem, on też musi tam być. Powiedział mi, że mi to wynagrodzi i możemy świętować innym razem. Nadal z nim mieszkam, już niedługo. Moja mama zmarła, gdy miałem 7 lat, a tata ożenił się ponownie, gdy miałem 11 lub 12 lat. I tak minęło kilka lat. Jego pasierbica nigdy nie znała swojego biologicznego ojca, więc mój tata zaakceptował ją jako swoją. W ciągu ostatnich 5/6 lat traktował ją bardzo priorytetowo. Nie zawsze widać to w najbardziej oczywisty sposób, ale można to odczuć. Czas ojca z synem został zawieszony na czas nieokreślony, a zamiast tego tata powiedział mi, że musimy włączyć ją do naszego wspólnego czasu, ale spędzał też czas tylko z nią na czas ojca z córką. Poruszyłem to z moim tatą, a on powiedział mi, że nie staram się być bliżej niej, więc chciał, abyśmy wszyscy się związali i nie chciał, żebym skupiał się tylko na mojej relacji z nim. Chodził na jej tańce zamiast na moje mecze koszykówki, jeśli odbywały się w tym samym czasie. Nieważne, że o moim dowiedział się pierwszy, on i tak pominie moje rzeczy, by pójść na jej. Zabiera nas na rodzinne dni i za każdym razem, gdy on i jego żona mówią, że dzieci mogą wybierać, wybiera jej wybory zamiast moich. Twierdzi, że to dlatego, że będą one najfajniejsze dla wszystkich, ale tak naprawdę mówi to nawet później, cokolwiek chce jego mała księżniczka. Nasza lodówka i prysznic zepsuły się w tym samym czasie. Zbliżały się urodziny jego pasierbicy, więc wziął pieniądze z mojego funduszu urodzinowego, żeby zapłacić za te rzeczy i żeby jego pasierbica na pewno dostała to, co chciała, ten domek dla Barbie i cały zestaw ubrań, które kosztowały chyba $250. Nie odzyskał wszystkich pieniędzy przed moimi urodzinami, więc zamiast tego kupił mi kartę podarunkową o wartości $30 na Steam, kiedy obiecał mi nowy monitor i klawiaturę do mojego komputera. To był prezent od moich dziadków. Kiedy mój tata powiedział mi, że nie będzie na mojej maturze, aby ją wspierać, powiedziałem mu, że nie da się tego nadrobić i może zapomnieć o byciu częścią mojego życia w przyszłości. Powiedział mi, że mi to wynagrodzi, a ja powiedziałem mu, że zawsze będę na drugim miejscu po jego małej księżniczce i nie zamierzam się z tym pogodzić. Powiedziałem mu, że odrzucił mnie po raz ostatni. Tata błagał mnie o rozsądek, ale odszedłem. Potem zaprosiłem oboje dziadków, którzy zgodzili się przyjść. Jego żona powiedziała mi, że mogłem przyjść z nimi i nie muszę uczestniczyć w ceremonii, ale mogę wspierać moją siostrę. Odpowiedziałem, że jej córka nie jest moją siostrą i nie chcę dłużej wspierać ich rodziny, a wkrótce zniknę im z oczu. Nazwała mnie egoistą i powiedziała, że nie mogę odmówić jej córce ojca.